Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałem pokazać Wam moją kotłownię. W domu został zastosowany kocioł gazowy firmy Immergas z zasobnikiem do ciepłej wody 120 litrów. Do podłogówki tutaj zostało zamontowane sprzęgło oraz dodatkowa pompa obiegowa do podłogówki. Ona tam jest z tyłu ukryta. Fajne rozwiązanie. Bardzo mało miejsca w kotłowni zajmuje, więc jak macie bardzo małą kotłownię, to jak najbardziej Wam się to sprawdzi. Dom, który ogrzewam, ma 120 m2. Jest to powierzchnia użytkowa. W domu nie posiadam garażu. Temperatura, która tutaj jest ustawiona na podłogówkę, to jest 36 stopni, a do ciepłej wody 45. Do tej temperatury woda powinna się zagrzać, ale tak jak tu patrzę na zasobnik, to na zasobniku jest powyżej 50 stopni, bo powiedziałbym 55 stopni. Jak? No, zostało to zamontowane jakiś czas temu, jakoś 3 miesiące temu. Na dzień dzisiejszy, gdzie w grudniu mieliśmy mrozy w tym roku wyjątkowo szybko, bo i sięgały tutaj u nas nawet i minus 20 stopni przez 2 dni. W dzień też była temperatura minusowa. I rachunek, który tutaj przyszedł z ciepłą wodę użytkową plus ogrzewanie domu 120 metrów, rachunek jaki przyszedł to 440 zł. Poszło 150 metrów sześciennych gazu, nie? Tutaj sterowniczek mamy jeszcze, jakby można powiedzieć, w centralnym pomieszczeniu. 20,5 stopnia. Gdy temperatura spadnie poniżej 20,03, no to załączy się ogrzewanie podłogowe. Fajnie się to sprawdza. Polecam wszystkim, bo koszta są naprawdę nieduże. Fajnie to działa, można sobie tutaj nawet, teraz jest tryb automatyczny, spersonalizowany na 7 dni tygodnia. I można sobie wybrać godziny, w których ma się załączać piec, żeby było ciepło, godziny nocne, godziny dzienne. Jest też sterowanie ręczne, które polega na przekręceniu szybko pokrętła. Jak na przykład gdzieś wychodzimy, nie będzie nas w ten dzień, to możemy sobie troszeczkę opuścić tą temperaturę, żeby po prostu tak mocno nie dogrzewać mieszkania, domu, kiedy to nie jest potrzebne. Moim zdaniem jak najbardziej to się teraz sprawdza. Jestem w fazie testowania. Tutaj mam rozdzielacz centralny.
Który sam tutaj montowałem i rozkładałem rurki na posadzce. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Proszę bardzo. Docelowo będzie tutaj to zrobione z regulatorami pokojowymi, no ale na razie nie planuję tego w przyszłości. Całą instalację mam pociągniętą. Gdybyście mieli jakieś pytania odnośnie ogrzewania gazowego w domu, to jak najbardziej proszę pytać w komentarzach. Pozdrawiam. Hej.